Moi drodzy, to jest specjalny dzień, bo właściwie dzisiaj oprócz Wielkiego Tygodnia, czyli Niedzieli Palmowej, mamy jeszcze trzynastego każdego miesiąca, kiedy z Matką Bożą będziemy odmawiać różaniec fatimski, różaniec pokutny. A że jest to jeszcze niedziela Wielkiego Postu Pasyjna, to spotykamy się także na nabożeństwie gorzkich żali. I możemy się pytać, i słusznie, w jaki sposób możemy to wszystko połączyć. I myślę, że nie ma lepszego miejsca, żeby połączyć różaniec fatimski pokutny z nabożeństwem gorzkich żalów, niż nasze jarosławskie sanktuarium na Wzgórzu Pobożności i wpatrzeć się w Matkę Bożą Bolesną, czyli w figurę, która jest w naszym ołtarzu czczona od czternastego wieku, każdego dnia właściwie bez przerwy. Moi drodzy, co jest niezwykłe, że nie ma w żadnej Ewangelii opisu, że po śmierci na krzyżu Jezus został oddany, złożony w ręce swojej matki. Właściwie ta figura zwana pietą, czyli miłosierdziem, misericordias, ona się wzięła z ludzkich emocji i pragnienia, żeby dotknąć się umarłego Chrystusa jak najświętszych relikwii. Jeżeli my jako wierzący mamy pragnienie, żeby podejść pod krzyż, żeby dotknąć Jezusa na krzyżu, ucałować Jego rany, to oczywiście o ileż bardziej ta, która Go urodziła, wychowywała, karmiła, która była przez całe Jego życie, ponieważ jest Jego matką. I moi drodzy, jeżeli chodzi o tę pietę misericordias, to warto sobie zawsze uzmysławiać, że my uczymy się tego miłosierdzia właśnie od Boga. Ono przekracza nas całkowicie w naszym ludzkim pojęciu. Dlatego, że Boże miłosierdzie to jest, mówiąc współczesnym językiem, empatyczne do końca wejście kochającego w życie tego, który ma jakiś brak, jakieś zło. I zobaczcie, że ten, który jest całkowicie niewinny, bo jest bez grzechu, to jest Jezus Chrystus. Że On wchodzi w śmierć tam, gdzie my wszyscy jesteśmy. Że ta, która jest niepokalanie poczęta, czyli zachowana od skutków grzechu pierworodnego, ponieważ nigdy z Boga nie zrezygnowała i zawsze wybierała dobro w swoim życiu, wpatrujemy się w nią i ona bierze to cierpienie jako swoje własne.
I moi drodzy, warto sobie uświadomić, że jak wszyscy urodziliśmy się poza rajem, tak wszyscy musimy się nawrócić do Boga. To znaczy zrezygnować z grzechu, powiedzieć złu nie całym sobą, ale z drugiej strony całym sobą wybrać Boga i powiedzieć dobru Bogu tak. To jest nawrócenie. I zobaczcie, możemy się pytać, dlaczego tak jest, że to, co się wydarzyło na krzyżu, jest jedyną, największą z możliwych i ostateczną ofiarą za nasze grzechy. Dlatego, że Adam z Ewą, którzy z Boga zrezygnowali, nie wpadli w próżnię. Grzech pierworodny to jest wolny wybór pierwszych rodziców, żeby z Boga zrezygnować. Jeżeli z Boga się rezygnuje, to wybiera się zawsze zło. I diabeł, który kusi, próbuje znaleźć wyrwę w murze obronnym naszego życia. Jeżeli już upadniemy, to nas tak mocno wiąże grzechem, że nie jesteśmy w stanie powstać, z niego zerwać. I zobaczcie, w ten sposób stajemy się niewolnikami zła. I co robi Bóg? Bóg idzie na targ niewolników, to jest historia ludzkości, i mówi: kupuję tych, którzy należą do ciebie, mówi do diabła. I płaci najwyższą możliwą cenę, bo płaci sam sobą ofiarą własnego życia. Nikt nie może powiedzieć, że można zapłacić więcej niż Bogiem, bo więcej niż Bóg nie istnieje. I zobaczcie, że kiedy patrzymy na tę pietę, to możemy zobaczyć, że Bóg wchodzi w najgłębszy możliwy sposób w naszą ludzką biedę, a my wszyscy żyjemy w cieniu śmierci. I zobaczcie, to jest strach przed rozkładem, przed grzechem, który nas zniewala, przed wojnami, przed chorobami, przed starością, przed umieraniem i w końcu przed śmiercią w każdym wieku. Wystarczy pójść na cmentarz i zobaczyć, że umierają w każdym wieku wszyscy ludzie. I kiedy patrzymy na tę pietę, to powinniśmy odkryć w sobie ten ból z powodu własnych grzechów. Że grzech wcale nie daje nam siły i wzrostu i życia. Że on nas osłabia, on nas mami, on nas zniewala, korumpuje i w końcu tak dociska, że właściwie jest tylko śmierć. I zobaczcie, ten Bóg, On wchodzi w tę śmierć, żeby ją zwyciężyć.
I kiedy patrzymy na Matkę Bożą, jak powiedziałem, tego wydarzenia ma w Piśmie Świętym. Ale może też dlatego, że to jest dla każdego z nas miejsce i moment podczas pasji Pana Jezusa, żebyś podszedł pod krzyż i żebyś sobie wyobraził i zapragnął, żeby swojego Odkupiciela wziąć w swoje własne ramiona, czyli w swoje własne życie. Przytulić Go do siebie, pocałować, pozwolić, żeby Jego przenajświętsza krew obmyła moje grzechy. Zachęcam was, żeby patrząc na Matkę Bożą Bolesną, żeby brać z niej wzór, żeby wzbudzać sobie pragnienie nawrócenia i tak głębokie pragnienie zjednoczenia z Bogiem, żeby Go dotykać, przytulać, chronić, trzymać tak blisko, jak trzyma Go Matka na swoim łonie i na swoich kolanach. Amen.